Przyporządkuj symbole wymienionych pierwiastków chemicznych, uwzględniając wszystkie możliwości do poniższych podpunktów, o których będę zaraz mówić. Mamy takie pierwiastki jak lit, magnez, chlor, glin oraz brom. Lit, magnez, chlor, glin, brom. To są symbole tych pierwiastków i teraz mamy następujące zagadnienia. Atomy tego pierwiastka zawierają trzy elektrony walencyjne. Czyli mamy atom pierwiastka, który zawiera trzy elektrony walencyjne. Który to jest pierwiastek albo które to są pierwiastki? Musi on pochodzić albo z trzeciej grupy, albo z trzynastej. Z trzeciej grupy nie mamy niczego, natomiast z grupy trzynastej mamy glin. Więc będzie to glin. Podpunkt B. Jądro jego atomu zawiera trzy protony. Jeżeli mamy trzy protony, to oznacza to, że mamy jednocześnie w stanie podstawowym pierwiastka trzy elektrony na wszystkich powłokach walencyjnych i w efekcie jest to znak, że mamy liczbę porządkową tego pierwiastka równą trzy. A liczba porządkowa jest to liczba, która znajduje się tutaj w lewym dolnym rogu i to jest właśnie liczba porządkowa, według której uporządkowane są pierwiastki w układzie okresowym. Więc mamy tutaj lit. Podpunkt C. Znajduje się w siedemnastej grupie układu okresowego. W siedemnastej grupie. Na pewno lit i magnez odpada, to już wiem. Glin ma trzynastą grupę, więc też odpada. Natomiast mamy chlor i mamy brom. Czyli mamy chlor, brom. Piszemy tutaj symbolami te pierwiastki. Podpunkt D. Jego atomy zawierają dwanaście elektronów. Atomy zawierają dwanaście elektronów, to znaczy, że jego liczba porządkowa równa jest dwanaście, a liczbę porządkową równą dwanaście ma magnez. Więc bierzemy magnez. Podpunkt E. Znajduje się w trzecim okresie układu okresowego, czyli trzeci okres. Trzeci okres to jest ten tutaj, czyli zwróćmy uwagę na to. Idziemy od lewej, mamy magnez, czyli na pewno będzie to magnez. Następnie mamy glin i następnie mamy chlor. Te trzy pierwiastki. Podpunkt F. Wzór jego tlenku to X dwa O, a wodorku to X H. X dwa O wzór tlenku, wzór wodorku X H. Czyli widocznie on musi być na pierwszym stopniu utlenienia, skoro wodorek i tlenek wyglądają w ten sposób, jak również musi on mieć mniejszą elektroujemność niż wodór. A mniejszą elektroujemność niż wodór ma lit.
Czyli lit ma jeden przecinek zero, a wodór ma dwa przecinek jeden elektroujemności, więc jest dosyć duża różnica. Więc mamy lit, możemy też jeszcze porównać na przykład glin półtora, ale on znowu nie będzie miał tlenku, który wygląda w ten sposób, ponieważ tutaj ten pierwiastek jest na plus pierwszym stopniu utlenienia. Więc glin nam odpada, lit nam pasuje, chlor, no chlor tutaj, no jeżeli chodzi o wodorek, no to mamy raczej H Cl, więc to też odpada, tak samo jest brom H Br. No i glin, tak jak mówiłam, odpada, bo jest w tlenkach na trzecim stopniu utlenienia, więc tutaj jedynie jest lit.